Trenerze, kolejny dwumecz z Zabrzem przed nami. E, oba mecze zagramy w Głogowie, ale to wcale nie znaczy, że będzie łatwiej.
No na pewno, tym bardziej, że, że w tym pierwszym meczu ligowym mamy do odrobienia trzynaście bramek i jest to niezmiernie trudne, ale wyjdziemy i będziemy walczyć.
No właśnie, w piłce ręcznej odrobić trzynaście bramek, rzucić trzy, a nawet o jedno więcej z tak dobrym zespołem jak Zabrze, to zadanie bardzo trudne.
No wydaje się niewykonalne, ale jeżeli nie podejdziemy z wiarą właśnie w, ta, w odniesienie takiego zwycięstwa, to nigdy tego nie osiągniemy. Musimy wyjść z przekonaniem, że jest to możliwe i wtedy, wtedy może to się zdarzyć. No trzeba jasno sobie powiedzieć, że zdarza się to niezmiernie rzadko.
Oglądaliście ten mecz na wideo, co, co wykazała analiza, jakie błędy popełniliśmy w Zabrzu?
Nie no, na pewno źle weszliśmy w mecz, początek meczu był fatalny. Potem, potem już, już ten mecz się wyrównał i, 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 i był bardzo przyzwoity w naszym wykonaniu, ale, ale ta różnica już się nie zacierała i zostało na koniec trzynaście bramek. Myślę, że, że musimy o wiele twardziej zagrać w obronie, bardziej kontaktowo, nie poddawać się e, takim presji stworzonej przez również i, i negatywne decyzje sędziów.
Wydaje się, że dużo łatwiejsze zadanie przed nami w środę, bo mecz pucharowy zakończył się remisem.
Nie, no jeszcze nie myślimy o tym meczu, dlatego że, że najważniejszy jest ten pierwszy mecz. Nie wiemy, jak to się wszystko poukłada, w jakim stanie będziemy po, po tym pierwszym meczu. Także ten mecz jest, jest naszą no, odległą przyszłością.